Cześć, z tej strony Nikodemoss dla was w moim kolejnym odcinku. Kto jest nowy, niech zasubskrybuje mój kanał z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili moich kolejnych odcinków. No i łapka w górę. Oczywiście, jak wam się spodoba, oczywiście. No i o, dzięki za otwarcie. No i dzisiaj będziemy uciekać przed kotem. Bardziej będę trollował kota i uciekać. Będę uciekał, ale ten, no. Przed chwilą mnie złapał. Chciałem chwilę sobie przed odcinkiem chwilę pograć, tak z 2-5 minutki, żebym wiedział, o co chodzi z tym. A ja już skumałem, o co w tym chodzi, więc jest gicior. Tylko ja bym sobie chciał poszukać kotka. Kici, kici miał. Chodźcie. Ale gdzie on jest? Ale tu jest też fajnie, bo można dużo, no dużo jest do uciekania. Nie, jest dużo miejsca oczywiście, nie? Ile tych pięter jest? Nie wiem. Dobra. Ja chciałbym... O! O nie! Uciekaj! Myszeka! Myszka, uciekaj! Uciekaj! Co się... O nie! O no! Jeszcze raz. Och, ta. A co tu można kupić w shopie? Kotka. Niebieskiego kotka. 500. Jakiegoś... I możecie mnie też dodać w tym. W Robloxie. Klub. Klub. Nie wiem, o co chodzi, ale okej, nie? Bot. Ja bym wolał bota. Ja bym wolał bota. No. I tak z 8-6 minutek pogramy. Normal, hard, normal. Normal, normal, normalnie. No, normal. No co jest? Dalej. Start goes. I to jest chyba... Skip. I to jest chyba czas, kiedy się rodzi, chyba. Chyba tak.
Kotek. Kłoteł, chodź tu. Bo cię szukam. Kłoteł. Kłoteł. Serio, ale na początek nawet go nie zauważyłem. Serio. No, ej, czemu ja co chwilę wychodzę? O, fuck. Ja sobie, a może kamerę na kłoteła? Chodź. Ale fajna myszka, haha. Tylko dwie myszki? Nie. O, mój... Oho. Igor Orligura. Mój kolega. Haha. Wbijajcie też na jego kanał. Igor. YouTube. Yty. Czy tam Brawl Stars Yty. Jakoś tak wbijajcie na jego kanał. Będziesz na moim odcinku, gościu. Ale ty masz już mordę. Myszka. Michał, ale ty masz mordę. No to co? Chyba robię cięcie i się widzimy, jak będę grał. I też napisz w komentarzach, czy mam nagrać grany, ale takie normalne, będę trollował grany, albo w klauna w Roblox, albo grany w Roblox, czy tam Piggy. O, Piggy, kolejny odcinek. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z Robloxa, czyli Piggy. Nie, klauna. Piggy, clown. Nie no, klauna! Oczywiście klauna, klauna. Więc co, zrobimy cięcie znów, <laughs> jak będziemy się widzieć, nie? Ach, czy ktoś mnie uwolni? A, ludzie, można tak, też tak grać, że sam grasz z botami, czy tam sam, ja sam i jeden kot, 1 na 1, albo multiplayer. Ha, odkryłem. Dal, bo chcę już grać. Come on. Dobra, ludzie, już gramy. Za 2 minutki, minutkę skończymy nagrywać, bo chcę kolejny odcinek nagrać. A tak za 2 godzinki będę nagrywał, bo chcę, no ten. Ała. Ale lakiej. Ha. Koty? Nie, dobra. Ej, jakie lagi? Pamiętajcie, jak są lagi, zastopuj. 2 sekundy czy tam 4 sekundy poczekaj. I dopiero można chodzić, nie? Ha, i tu będę się krył teraz. Ha, ha, ha. Hm. Ej, dobry. Nieważne. Ja się tutaj... Wow. Wow, ty jesteś... Tu można... O nie, koteł. Fuck.
No to teraz możemy uciekać bardziej, nie? Ha. O nie, he. To teraz sobie poczekamy i ucieknę. A, to jest? Nie, dobra. I może... Haha. Co za nubix. Czy on w ogóle tu będzie szedł? To nie wiem, ale chyba nie. Sobie poszedł. Ja sobie poodkrywam jeszcze nowe kryjówki, nawet jak nie mogę. Ale dobra. Robię cięcie i no, zera się widzimy, nie? I możecie też mnie dodać oczywiście na Robloxa Nikodem i ty 1432, więc no. I wbijajcie też na mój Instagram nikodem.szymczak.7, więc do kolejnego odcinka i siema.